Co my pan będzie teraz tu z metrem lotoł i mierzył? Fanioka udawał. Godołem panu, ja me przyslił od razu. Wylewkę trzeba zrobić, to pan nie, bo sąsiad godał, że tu na kleju bez problemu obleć. I że pan mu dwie palety kleju. No to kładzimy, no co pan chce? Teraz że tyle centymetrów. No. No będzie szło, będzie, no. Najwyżej się jako dmuchawko to podmucho, żeby szybciej odparował. No. Będzie się trzymał, już nie roz tak kłodem. A nie podnośmy pan ciśnienia z tym metrem, bo zaraz go panu wsadzę w dupę. I tyle narobię. No. Metrem teraz <laughs> będzie zmytu. No. Zobacz, już młody mój już tam okiem z boku na pana patrzy. No ma rację, no bo chcieliśmy wylać chudzioka, to pan nie chciał, bo panu szkoda pieniędzy. Mo pan w stodole pod sianem całą paletę kleju od szwagra. No. No to teraz pan nie podnoś nam ciśnienia. Młody, idź pan lepiej do kobiety i skuń i daj nam spokój, robotę spokoju zrobić. No. Bo się tak nie do. No. Dobra? Wyschnie, przywiezę jutro dmuchawkę, podmuchamy i odparuję. No. Na razie, no.